No i znowu się spotykamy. Siemano, siemano, MexicanoTV. O, otwieram drzwi. Ogółem te całe. Te. Te całe? Czy całe te? <laughs> Dobra. <laughs> Nie zamykam. Słuchajcie, kiedyś my już to robiliśmy, ale zrobimy dla przypomnienia, ponieważ na razie, <laughs> słuchajcie, miałem taką ochotę, żeby zrobić dzisiaj sobie taki normalny, prosty sos do spaghetti, sos bolognese. Co nam będzie potrzebne? Właśnie, a dlaczego zrobić, zrobię ten sos? Ponieważ zostało mi się e, mięso z wczorajszych kotletów, oczywiście niesmażone, nie? Także zrobimy akurat na jedną porcję i już. <laughs> No. Do tego będzie, to wiadomo, surowe mięso, jedna cebula na pewno wystarczy w zupełności, z dwa, trzy ząbki czosnku, oczywiście yy, puszka albo dwie, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie gęste, jak to będzie smakowało. Yy, yy, koncentratu, w sumie to są pomidory krojone, sami widzicie. Do tego Pepsi, teraz Pepsi będę reklamował. Oczywiście możemy dać słodkiej papryki trochę, ale nie za wiele. Oczywiście <coughs> podstawowy składnik bazylia i oregano. I tak z takich, no nie, pieprzu nie będziemy dawać. A może, no zobaczymy. Słuchajcie, no. O właśnie. Otrzymałem tutaj pocztówki, tak. Kolego, przyszły trzy. Jak widzisz, co do... Zaraz spróbuję pokazać. O, jedna, druga i trzecia. Wszystkie trzy przyszły. Wszystkie trzy przeczytałem. Dziękuję Ci za nie. Będą wisieć. E, przeczytałem. No cóż, jakoś się skontaktujemy. Dostałem też jeszcze jedną pocztówkę, za którą bardzo dziękuję. Z Szamotuł. O, nie wiem, czy będzie widać. Nawet fajna miejscowość patrzy tak. Też dziękuję dla Marcina. Tutaj natomiast Tomek te trzy wysłał. Poruszył ciekawy dosyć temat, intrygujący. I, i słuchajcie, no, no zobaczę, Tomek, ty, no, no spróbuję do ciebie zadzwonić, wiesz. No, spróbuję zadzwonić i, i no i się skontaktujemy. No dobra, trzeba zacząć to robić, bo tu, tu nie ma co ściemniać. Samo się nie zrobi. Ja zrobię tylko sos, ponieważ na razie nie jestem głodny. To zrobię tylko sos. Zrobię, słuchajcie, tylko sosik. No i, i całe te. Trzeba to trochę poroz, porozdziabywać, żeby to było w jak najmniejszych kawałeczkach. No i no, dobra. Czasem trzeba sprawdzić, czy maszynka hula. Trzeba splunąć.
Coś tam widziałem. Chłopaki, chłopaki coś tam, znaczy chłopaki, w sumie to Majer coś tam, coś tam nagrał. Coś tam oglądałem, ale zbytnio ciekawego tam nic nie było. Dobra, niech to się powoli, powoli sobie niech się e, podsmaża, no bo musi się podsmażyć, a my zajmiemy się cebulą. Oczywiście już nie będę filmował, no bo wiadomo, no kurde, obieramy. Zawsze muszę nabrudzić, bo tym opierdziel dostaję. <laughs> Sorry za ten nietypowy strój, ale chociaż raz dla odmiany. No. Obieramy cebulkę. No. No i na drobne kawałki poszatkujemy, to już wam pokazywać tego nie będę. Szkoda czasu. Także chwila przerwy. No Jezus, ja co zobaczę. No. Jak... No i słuchajcie, tak posiekaną cebulę, jak widać, dodajemy po prostu do mięsa. No. I kij. Teraz to wszystko, słuchajcie, przemieszamy. Jak się należy. Nie, mięso już szarzało, także się trochę usmażyło. No. Teraz musi się trochę usmażyć nam. Musi się trochę usmażyć nam cebula, a przynajmniej zeszklić. A my zajmiemy się czosnkiem.